Z tej strony mówi Olaf. Witam na krótkiej audycji z cyklu Raport Jasnowidza, czyli wydarzenia w kontekście przepowiedni. To będzie krótkie spotkanie przed tym, jak wieczorem zrobimy dłuższe spotkanie. Spotkamy się właśnie w audycji poruszającej przepowiednie sprzed kilku miesięcy. A teraz, drodzy Państwo, zobaczmy na doniesienia, które się idealnie wpisują właśnie w te ostatnie poczucia. Może sekundka, może się tutaj na chwilkę pokażę w ogóle. Spójrzmy na doniesienia, po prostu, które pokazują, że przeczucia, które były dane w tej fali wzruszenia w środę rano po rosyjskim ataku dronów na Polskę, jednak jeszcze bardziej nam się spełniają. I teraz już jakby ostatecznie dopełnił się do końca lub też nie, w zależności z jaką skalą będziemy mieć do czynienia jakby, ale jeśli chodzi o sam konstrukt wydarzeń, to weszło to idealnie, co zaraz sobie Państwo zobaczą. Poddamy to krótkiej analizie i zakończymy nasze szybkie spotkanie. Dobrze, zobaczmy na właśnie na wydarzenia w kontekście przepowiedni, czyli jak ostatnie wydarzenia wpisują się w sensie, jak przepowiednie wpisują się w wydarzenia, albo nie, może jak wydarzenia wpisują się w przepowiednie, bo tak, czyli jak właśnie wydarzenia spełniają właśnie te poczucia, które były ostatnio tutaj publikowane. Tutaj sekundka. Przypomnijmy tylko, że mówimy właśnie o poczuciach, które już ostatnio analizowaliśmy, czyli właśnie, że Polska jakby dostanie drugi policzek, to już wczoraj mówiłem, ale skupmy się na tych dniach właśnie, tak? Czyli właśnie, że będzie chyba, będzie chyba drugie uderzenie za cztery dni. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, jak mówiłem, że jak mówiłem właśnie, że wczoraj się zorientowałem, że tam są zawarte dwa poczucia, tak? I jedno jest zawarte za trzy dni i to był ten drugi policzek. Ja to interpretowałem właśnie, że słowa Donalda Trumpa, takie niefortunne słowa Donalda Trumpa i też taka słaba reakcja Pentagonu i w ogóle Stanów Zjednoczonych na ten rosyjski atak są takim policzkiem właśnie, który Polacy dostali właśnie od swoich sojuszników, jakby mam na myśli tutaj głównie o Wielkiego Brata z, zza oceanu, bo pewnie Polacy by oczekiwali czegoś więcej, taka reakcja nie była taka specjalnie na wyrost. Następnie, sekundka, trochę tu ściszę tą muzyczkę. Następnie, drodzy Państwo, właśnie, i to miało być za trzy dni i to było wczoraj właśnie w piątek, tak? I wczoraj też się zorientowałem, że tam jest, może spójrzmy jeszcze raz na to, że tam jest właśnie jeszcze drugie wydarzenie za cztery dni, tak? I tam jest właśnie, że ale jaja, będzie chyba drugie uderzenie za cztery dni, czyli dzisiaj, tak? I tam się zastanawiam, hmm, zaraz, za cztery dni drugie uderzenie, czyli w nocy z trzeciego na czwarty dzień, jak? Z piątku na sobotę, czy jak? No i potem ja to już zanalizowałem Że jak się spojrzy na kalendarz, tak, to tutaj jest właśnie pierwszy dzień, tu jest drugi dzień i tu jest trzeci dzień, piątek dwunastego, tak? I tu właśnie był ten policzek, który dostaliśmy od swoich sojuszników i mówiłem właśnie, że najprawdopodobniej w sobotę, to będzie takie centrum wydarzeń, to będzie sobota, czyli w sensie wtedy ewentualnie może nastąpić to drugie uderzenie, ale miejmy nadzieję, że jego w ogóle nie będzie i to się wcale tak doskonale nie spełni, po prostu żeby nam się tutaj w Polsce nic złego nie stało, ale to nie, nie, jakby nie wyklucza tego, że wydarzenia, które dzieją się teraz na świecie, mogą idealnie wpisać się właśnie w to poczucie. I zobaczmy sobie od razu na doniesienia. Ok. I tu widzą Państwo od razu, przed chwilą, godzinę temu czy dwie godziny temu e, pojawiła się masa doniesień właśnie, że w Świdniku i na Chełmie, i w Chełmie, to są takie dwa miasta w Polsce, zawyły syreny, drodzy Państwo. Alert R C B, tak? Prewencyjna operacja lotnictwa, tak? Poderwane zostały samoloty, tak? I zamknięta została przestrzeń powietrzna i lotnisko w Lublinie, tak? Czyli wczoraj nie mieliśmy do czynienia z takimi wydarzeniami, tak? Wczoraj w ogóle była, wczoraj wieczorem rozpoczęła się posiedzenie Rady Bezpieczeństwa O N Z w sprawie, na wniosek Polski, tak? To było siódme chyba posiedzenie, tak? I pierwsze chyba od iluś tam lat przez Polaków, chyba czy w ogóle od osiemdziesięciu lat robione. I chodzi o to, że może jeszcze sekundka, żeby znaleźć ten cały, bo nie wiem, czy Państwo ogarniają, ale to spójrzmy właśnie, żeby sobie uzmysłowić, że o tutaj właśnie specjalnie wziąłem właśnie podsumowanie dzisiejszej nocy, tak? Dzisiejszej nocy właśnie wojny na Ukrainie i proszę zobaczyć, że tutaj mamy właśnie, tak? To jest dzisiaj o dziewiątej rano, trzynastego września, to jest dzisiaj sobota trzynastego września. Prawie trzydzieści szachidów trafiło w cele, tak? trzydzieści szachidów, ale razem ze stu sześćdziesięciu, tak? Widzimy, tak? Że w piątek Rosjanie zaatakowali cele na Ukrainie za pomocą jednego pocisku balistycznego Iskander oraz sto sześćdziesiąt cztery dronów kamikadze typu Szachid, tak? I bezzałogowców Wabików podały ukraińskie siły powietrzne, informując, że do godziny dziewiątej rano w sobotę obrona powietrzna zneutralizowała sto trzydzieści siedem maszyn. Ukraińcy przekazali, że uderzenia dwudziestu ośmiu rosyjskich środków napadu powietrznego odnotowano w dziewięciu lokalizacjach. Do czego zmierzam, drodzy Państwo? Że Rosjanie użyli tylko jednego pocisku balistycznego i stu sześćdziesięciu dronów, sekundka, może to tak jakby nie, nieskładnie tłumaczę, e, czyli Po tym wielkim ataku, który miał miejsce z wtorku na środę tutaj w Polsce, to w piątek była, było posiedzenie Rady O N Z i Rosjanie użyli tylko stu sześćdziesięciu tych środków napadu powietrznego. To jest bardzo mała ilość, bo oni teraz aktualnie atakują nawet do ośmiuset jednej nocy, pięćset, sześćset to są normalne już liczby na froncie ukraińskim, ale ostatnio właśnie doszli do ośmiuset, a ich celem jest ponad tysiąc dronów każdej nocy. Każdej nocy, tak? Nie tam dwadzieścia jak na Polskę, tylko tysiąc. I teraz chodzi o to, że proszę zwrócić uwagę, że tu w tej przepowiedni, tak, danej w środę rano, było powiedziane właśnie, że tam było parę rzeczy, tak, że będzie coś z wywiadem, no to było właśnie pomiędzy, czyli w czwartek Łukaszenka wypuścił więźniów, potem był prawy policzek, to było właśnie od sojuszników, to było w piątek i następnie właśnie było, że będzie też od północna odpowiedź, to była ta nagłe, nagłe ćwiczenia NATO, ten strażnik cały. I tu proszę nie mylić z tym, że teraz jest szereg ćwiczeń NATO, które odbywają się właśnie na terenie Polski w odpowiedzi na ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli inaczej Zachód dwa tysiące dwadzieścia pięć, tak? To są um, wspólne ćwiczenia armii białoruskiej i rosyjskiej. No to pewnie słyszycie doniesienia, że to są takie ofensywne ćwiczenia, mniejsza z tym, wiecie pewnie o co chodzi, mam nadzieję. E, I zmierzam do tego, że te rzeczy, które były przekazane w tym przeczuciu, w tej jakby swoistej przepowiedni właśnie danej w środę rano, to było właśnie, że ewentualne, że być może będzie ewentualne drugie uderzenie za cztery dni, czyli w sobotę, tak? Tak było umówione, czyli w sobotę. I proszę zwrócić uwagę, że pierwszego dnia w środę już nie było, tak? Drugiego dnia w środę już nie było, trzeciego dnia była, była rada, te posiedzenie Rady Bezpieczeństwa O N Z i też nie było. Nie mieliśmy tutaj zamykanych lotnisk, tak? Nie mieliśmy alertów R C B, nie wyły syreny, nie było zamykanych lotnisk i nie było tak wielkiego ataku, bo było tylko sto sześćdziesiąt środków napadu powietrznego. To jest bardzo mało i tylko jedna rakieta. A ostatnio mieliśmy osiemset, tak? I dopiero dzisiaj, czwartego dnia, dokładnie jak mówi przepowiednia, czwartego dnia widzimy, że spełnia się to na naszych oczach, tak? I tam proszę zwrócić uwagę, że w tym es em esie jest napisane, że być może, bo moim zdaniem wiele z tych rzeczy tak naprawdę się waży, tak? Czyli jakby jak Idą wydarzenia, tak? To, to jak kiedyś tak tłumaczyłem na zasadzie tych fraktali rozszerzających się, tak? Jak rzucimy kamień do wody, idzie fala, tak samo jest jakby z rzeczywistością, tak? Na którą jeszcze ewentualnie możemy jakby wpłynąć, tak? Każdy różnie to może nazwać jakby tak. Chrześcijanie akurat mówią o modlitwach, tak? O, o jakby przebłaganiu, tak? No każdy to inaczej nazywa, tak? I teraz jakby to doskonale było też widać w przypadku takiej przepowiedni, to był taki idealny przykład właśnie przepowiedni, a związanej ze śmiercią Krzysztofa Jackowskiego właśnie. Tam było, że ja tam powiedziałem, że za półtora miesiąca na początku maja Krzysztof Jackowski może umrzeć, jeżeli zakwestionuje tam jakby jakieś takie duchowe rzeczy, tak, jeżeli jakby ten, i to się spełniło jakby, tak, Krzysztof jakby nie zakwestionował, tak, przeżył, ale sam opowiadał, że prawie na początku maja umarł w wypadku samochodowym. I tak samo tutaj. Być może nastąpi kolejny atak za cztery dni. I dzisiaj jest czwarty dzień i on już nastąpił. Nawet jak nie będzie już dużego ataku, nawet jak żaden dron, zresztą ja myślę, że jeden wleci, <laughs> co najmniej. Nie, nie stanie dzisiaj, jakby nie przeleci polską przestrzeń powietrzną żaden dron dzisiaj, to to już się spełniło właśnie w tych doniesieniach, które widzimy właśnie w ciągu ostatniej godziny. Może zerknijmy jeszcze raz na to, żeby zobaczyć, że tak się dzieje. Sekundka. I to jest to właśnie, to jest ten alert R C B, tak? Alert R C B, zamknięcie lotniska, tak, wyjące syreny, to po prostu spełnia nam się to poczucie. Tu już czytamy w następnych doniesieniach, że myśliwce już wróciły do baz, koniec powietrznej akcji wojska, tak, bo to dotyczy się dzisiaj, teraz. Tu z kolei na T V N dalej się jeszcze widnieje, tak, że prewencyjna operacja lotnictwa, tak. A, tu też jakby dodali, że operacja lotnictwa zakończona. Ale co ciekawe, też dzisiaj, przed chwilą, niedawno, o osiemnastej czterdzieści ileś, było doniesienie, że Rumunia zestrzeliła rosyjski dron. No ale na, nas tutaj bardziej interesuje jakby nasze podwórko w tym momencie, tak? I tyle. I tak to wygląda, więc jakby te przeczucie, które właśnie widzimy w tym tutaj właśnie, tak? Że widzieliśmy właśnie, że za trzy dni drugi policzek, to był piątek, tak? Że ten, i to było to, co tłumaczyłem właśnie ten, a tu mamy właśnie, że jaja, chyba drugie uderzenie będzie za cztery dni i dzisiaj jest czwarty dzień i dzisiaj właśnie być może czwarte uderzenie, znaczy drugie uderzenie będzie, ale już nastąpił ten strach, że pierwszy raz znowu jakby no, zawyły syreny jakby, tak, wysłali alert R C B, tak, zamknęli lotnisko w Lublinie i przestrzeń powietrzną. To było teraz, godzinę, dwie godziny temu, tak? Akurat czwartego dnia w sobotę, dokładnie tak jak było mówione, drodzy Państwo. Proszę zobaczyć, że No kurczę, to jednak ja to upatruję, że to naprawdę jest natchnione, to czuć jakby, nie? Jeżeli spojrzymy na tą całą sekwencję wydarzeń, każdy z Państwa, który, który widział te wcześniejsze kilka audycji, gdzie ja to po kolei pokazywałem, to to wszystko dokładnie po kolei tak się działo. Nie? Proszę zwrócić uwagę. Czyli przychodzi sobota rano, pomimo tego wzburzenia emocjonalnego, przychodzą te poczucia, gdzieś tam zapisałem je, chociaż tak nie byłem tego, ale zapisałem je i tak dokładnie się stało. Tak? Czyli było właśnie, że będzie drugi policzek, tak? I był w piątek, będzie coś pomiędzy, tak? Czyli pomiędzy atakiem dronowym w środę rano, tym słynnym, tak? I tym policzkiem piątkowym będzie coś pomiędzy, no to pomiędzy między środą a piątkiem jest czwartek, miało być coś z wywiadem, no i właśnie było, bo Łukaszenka właśnie wypuścił więźniów i też, czyli, czyli mieliśmy właśnie coś pomiędzy, czyli Łukaszenka, mieliśmy ten drugi policzek, czyli piątek, i mieliśmy też właśnie słabą działalność jakby tych dronów i tego lotnictwa, tego, tych, tego napadu rosyjskiego na Ukrainę, a teraz akurat czwarty dzień leci, sobota, dokładnie tak było mówione i jest ten być może te drugie uderzenie. Ono w sumie nawet jest, skoro my już zamykamy lotniska, są rozsyłane alerty R C B, jest zamykana przestrzeń powietrza, a myśliwce są poderwane. Rosjanie mogą nawet nie wysłać żadnego drona, ale już nas sprowokowali do działania, nie? Już wysłaliśmy pilotów, paliwo, pieniążki poszły na to wszystko, więc my już jesteśmy stratni, a oni jeszcze żadnego drona do nas nie wysłali, tak? Rumuni co prawda musieli teraz zestrzelić u siebie jednego drona. Czyli Rosjanie osiągają swoje cele właśnie powolną eskalacją, bo o to właśnie im chodzi. I tyle, więc widzimy, że to się spełnia idealnie de facto, bo spełnił nam się czwartek, spełnił nam się piątek i spełniła nam się sobota i być może jeszcze, jak widzimy na tych zdjęciach, no przepraszam, muszę wejść na ekran, jak widzimy właśnie, a i też, przepraszam, i jeszcze kolejna rzecz, to czyli czwartek, piątek, policzek i też ta północna odpowiedź, to było trzecie wydarzenie i czwarte wydarzenie, ta od, ta, ten atak jakby, tak, czyli cztery wydarzenia jakby dokładnie jakby umieszczone, jakby mam nadzieję, że jakby Państwo to poczują, że one są jakby umieszczone w czasie, to jest sekwencja. To jest bardzo trudne do, do odtworzenia, proszę zauważyć, tak? Czyli przychodzą poczucia w środę rano, wszystko było pokazywane i ono się wypełniło, tak? Między środą a piątkiem pomiędzy jest czwartek i wtedy co z wywiadem, wtedy byli ci więźniowie. Północna odpowiedź właśnie, tak, w piątek nagle i jeszcze północna odpowiedź, bo w Radzie Bezpieczeństwa O N Z jakby tak, i też te ćwiczenia, i też akurat Ukraińcy na północy Bałtyku zaatakowali taki kolor niebieski, i też właśnie Ten policzek jakby, czyli te niefortunne słowa Trumpa i administracji amerykańskiej wobec jakby tej sytuacji, co się tutaj dzieje, takie słabe, w sumie taka słaba reakcja. I właśnie teraz pią-, zaraz, piąte wydarzenie, czyli właśnie ten, ten. I to się dzieje w tych dniach, tak? Czyli nie na przykład, że jest powiedziane, że z wywiadem będzie coś czwartego dnia, tak? Albo trzeciego. Nie. Jest powiedziane, że pomiędzy. I dokładnie pomiędzy, pomiędzy piątkiem a środą jest czwartek i dokładnie wtedy Łukaszenka wypuścił więźniów, tak? Jest powiedziane, że odwet za, drugie uderzenie za cztery dni. I dzisiaj jest czwarty dzień i widzimy ten odwet, te drugie uderzenie, tak? Trzy dni, jest powiedziane trzy dni i jest dokładnie policzek trzeciego dnia w piątek, tak? Mamy północną odpowiedź, trzy dni, mamy piątek, nagłe ćwiczenia NATO, ten strażnik właśnie dokładnie trzeci dzień, jakby tak? Nie wiem, jakby no, yy, ja nawet powiedziałem, że to nie są jakieś wielkie przepowiednie, ale zmieniłem zdanie, bo jak zobaczyłem tą całą sekwencję wydarzeń, że ona jednak dzisiaj, teraz, dokładnie godzinę temu się jednak dopełniła. Jednak powstała ta kropka nad i. Dlaczego? Dlatego jeszcze, bo tu jest ciekawie napisane, bo te es em esy, one często nie są pisane wcale tak bez, bez kozery, bo ja staram się to oddać, jakby to, co czuję i często potem wychodzi po czasie, że je-, jeżeli, jest takie założenie, jeżeli ja to dobrze jakby przekażę w tych słowach, tak, a staram się jakby pchnąć jakby to <laughs> natchnienie, jakby, tak, dlatego wierzę w Pismo Święte, bo ono jest ekstremalnie, jakby tak można powiedzieć po New Age'owemu, ekstremalnie naenergetyzowane, do czego właśnie zachęcam, żeby jednak e, skosztować właśnie Słowa Bożego, e, to właśnie te es em esy również jakby staram się pchnąć dalej to natchnienie, tak? I to pokazuje, że ta sekwencja pokazuje, że one były natchnione i one się jakby wypełniają, tak? W tych dokładnie dniach, ta kolejność nie jest przestawiona, to idzie dokładnie w tych kon- konkretnych dniach. Nie za tydzień, nie za dwa, no przepraszam, tam była jeszcze jedna rzecz, była, że coś tam za dwa tygodnie. No to poczekamy dwa tygodnie, może jeszcze i jeszcze bardziej się spełni, tak? I to wszystko jest jakby na chwałę Pana Boga, ja to tak jakby odczytuję, jakby tak, że to właśnie dziękuję Panu Bogu właśnie, że to znaczy się, że natchnienie, że, że te poczucia, przeczucia jednak były natchnione i udało się je przekazać, bo nie zawsze się daje, tak? Bo to, to ja jestem tylko człowiekiem, mogę źle to przekazać w tych es em esach i ten, ale tu się okazuje, że to pięknie weszło, nie? I spójrzmy jeszcze na sekundkę na tego es em esa. Tutaj właśnie jest, że ale jaja będzie chyba drugie uderzenie, chyba, czy nie ma takiej pewności, tylko że będzie chyba drugie uderzenie za cztery dni, tak, za cztery dni, czyli właśnie, że ono chyba będzie. I to, co się teraz wydarzyło, to jest właśnie chyba, bo ono niby było, a w sumie zostało odwołane dokładnie czwartego dnia, tak? Ale już się stało, bo już alerty poszły, przestrzeń zamknięta, lotniska zamknięte w Lublinie i cała reszta, przepraszam, konsekwencji, jakie przyszły. I tyle. Teraz spójrzmy na kilka innych doniesień, jako że jest to raport jasnowidza wydarzenia w kontekście przepowiedni. Spójrzmy na kilka innych Rzeczy i zaraz skończymy, bo tu już widzę osiemnaście minut. Chcę szybko skończyć, drodzy Państwo, bo tak naprawdę ja się szykuję do audycji, do audycji, słuchajcie, tu dziś chyba nagrałem, może Wam kawałeczek pokażę. Do audycji, nie wiem czy, bo tutaj część ludzi jest nowych, ale część ludzi ogląda mnie od dłuższego czasu i kilka miesięcy temu, chyba w maju, jeśli się nie mylę, była taka audycja, tam było podawanych pięć różnych przeczuć, tak? Jak tutaj było podawane jedno w związku z tą całą sytuacją, tak? Z Polską, z tymi dronami, z tym wszystkim, to parę miesięcy temu czasem robię takie przeglądy i w jednej audycji w ogóle walę ileś takich różnych rzeczy dotyczących tego, dotyczących tam jakiejś pandemii, wojny, przyszłości, tak, różnych rzeczy. I to była taka jedna z tych audycji, tam było pięć różnych przeczuć i jedno to było takie, tak, takie niesamowite przeczucie, to w ogóle widziałem, że ludzie reagują na to. Ja tam obiecałem, że zrobię audycję i minęło te pół roku i nigdy tej audycji nie zrobiłem. I teraz znalazłem, że, że, że znalazłem to po prostu i stwierdziłem, że dobra, trzeba chociaż po kolei te wszystkie dawne rzeczy jakby załatwiać i ten, ten sposób przekazu na żywo do Państwa jest taki łatwiejszy, bo skraca tą ścieżkę, tak? Ja nie muszę tutaj nagrywać, przegrywać kablami na komputer, potem to złączać, muzyczkę puszczać, jakby ileś godzin leci, mogę to po prostu powiedzieć, pokazać jakby i tyle. Co prawda jakość jest taka o wiele gorsza, ale i stres dziesięciokrotnie większy, bo nie można niczego wyciąć, tak jak się zająknę, czy coś się wydarzy, to, to po prostu Państwo ten. Ale z drugiej strony jest taka też możliwość jakby uczestniczenia na żywo. Więc jakby będę chciał Państwu jakby tutaj, tam było takie przeczucie, tutaj puszczam wam dosłownie dwadzieścia sekund i o tym będzie następna audycja. Mam nadzieję, że uda mi się ją zrobić za godzinę, maksymalnie za dwie. I to dotyczy właśnie takiego przeczucia, może posłuchajmy sobie.
Dobrze, i tu mamy właśnie między snem a jawą dziwne zdania, tak? Żeby najmniej ludzi nie spało i najmniej słyszało. Co się dzisiaj stanie, czyli trzynastego kwietnia. Wielkie mapowanie. Wielkie mapowanie. Ciekawe, jak w ogóle brzmi, nie? Dziwne, że w trakcie snu chyba to mapowanie. To znaczy my śpimy, a tutaj jakieś mapowanie.
Dobra. Wielkie mapowanie. Mam nadzieję, że Państwo pamiętają. Było takie przeczucie. Wielu ludzi to zainteresowało, to wielkie mapowanie. I zobaczymy sobie, jak one się pięknie spełniło. Posłuchamy sobie to, ale to zapraszam jakby do, znaczy spełniło się, ale to jeszcze jest jakby, mogą być inne rzeczy jakby z tym związane, to już jakby to zostawiam pole dla Państwa, można się właśnie sobie poszukać, pomyśleć, poszperać, zobaczyć jakby bardzo ciekawe, a widzimy, że te takie enigmatyczne przeczucia jednak się niesamowicie sprawdzają, bo wyróżnikiem tych przeczuć jakby tak w kontekście wielu innych ludzi, którzy na internecie działają w tym temacie, jest to, że są ramy czasowe, to jest bardzo unikatowa rzecz, dlatego właśnie wielu ludzi interesuje ten temat właśnie, że tutaj mamy do czynienia z tymi ramami czasowymi, jak na przykład pokazywałem Państwu wczoraj chyba przepowiednię właśnie zapowiadającą właśnie szturm na polską granicę za dwa dni i dokładnie po dwóch dniach był szturm na polską granicę, czyli przepowiednia piękna, idealna, jakby z dokładnością co do jednego dnia. W zasadzie taka jedyna w sumie bym powiedział, bo nikt te trzy lata temu nikt nie ostrzegał, że będzie szturm na polską granicę, jeśli chodzi o granicę Polski z Białorusią. Co prawda Janusz Korwin-Mikke zapowiadał, że coś będzie, tak, ale on powiedział, użył tylko takich słów, że ten, że zobaczymy, co będzie, ale nie wiadomo, potem oni go zagadywali, ten, no nawet w sumie znajdę te jego wypowiedzi, zrobiłem sobie audycję o tym, bo to <laughs> bardzo śmieszne jest i fajne. Dobrze, spójrzmy na resztkę doniesień i kończymy, drodzy Państwo, żebym zrobił to wielkie mapowanie. Więc zapraszam na wieczorną audycję, a tu jeszcze spójrzmy tylko, to są dzisiejsze doniesienia, trzynastego września, czyli silne trzęsienie ziemi u wybrzeży Rosji, ostrzeżenie przed tsunami. To takie ciekawe, że akurat w nocy było, były rozmowy właśnie o O N Z na temat tej Rosji i akurat zaraz parę godzin później wielkie trzęsienie ziemi. I to są stare zdjęcia jakby, tak, tego wcześniejszego tsunami, trzęsienia ziemi, tak, ale tu jest kolejne trzęsienie ziemi, jest ostrzeżenie, ale tylko siedem cztery w skali Richtera, więc to tam nie jest jakoś ekstremalnie dużo. I tu jeszcze jest też jedna rzecz, bo to muszę Państwu powiedzieć, że oni teraz tymi informacjami fajnie żonglują, bo jak szukałem, jak wcześniej znalazłem pewne informacje, to potem one już gdzieś poznikały i trudno było je znaleźć. To jest też ta Kamczatka, to jest ta wojna na Ukrainie i to jest ostatnie doniesienie, ale chciałem nie pozostawić tego bez spojrzenia na to. Jak mówiłem Państwu, była taka audycja Dziwne wydarzenia dziesiątego września, tak? To właśnie tam było parę wydarzeń właśnie, że pojawiła się flaga z sierpem i młotem, wybuchały cysterny Orlenu na Litwie, coś tam jeszcze było, już mi wyleciało z głowy i też była kradzież samochodu Donalda Tuska. Tutaj teraz dzisiaj rano zatrzymali właśnie w Gdańsku, tu gdzie mieszkam na lotnisku, właśnie podejrzanego o kradzież samochodu premiera. I teraz jakby dlaczego ja o tym mówię? To jest, o kurczę, sekundka. Ja mówię o tym dlatego, bo teraz już ciężko znaleźć te artykuły, a tutaj widzimy właśnie coś istotnego, co ja Państwu mówiłem i tu jakoby redaktor troszkę to potwierdza, tak? Czyli to, że państwo polskie jednak dobrze zadziałało w tym względzie. Dlaczego? Dlatego właśnie, że Posłuchajmy, że wcześniej rozmówca portalu T V dwadzieścia cztery kropka P L mówił, że w przypadku auta premiera nie muszą być, nie muszą to być zuchwali przestępcy, nie można jednak wykluczyć działalności obcych służb, które chciały zakomunikować, że obserwują premiera i mogą mu osobiście zaszkodzić. Czyli tu właśnie jest takie ciekawe, że podejrzewam, że ten pan, to taki duży pan w tatuażach, myślę, że on po prostu jest takim po prostu złodziejem, chciał ukraść i miał chyba <laughs> ciężki dzień, bo akurat jakby państwo stanęło na wysokości zadania, była mobilizacja służb różnych polskich, tak, policja była stawiana w stan gotowości, więc wiadomo, że służby specjalne, wszyscy tacy jakby no, ukryci funkcjonariusze, tak powiem, tak, to byli wzięci jakby w obroty i tak się akurat temu panu stało, co ukradł samochód, że zły czas trafił i go szybko złapali po prostu, bo w złym czasie i zły samochód ukradł, może nie wiedział czy coś, tak? I teraz pewnie jest ostro maglowany przez naszych funkcjonariuszy, tak, którzy pewnie chcą z niego wydusić, nie? Czy on działa na zlecenie ruskiego wywiadu, czy nie, tak? I on pewnie nie działa, to, to, to tak, tak, tak podejrzewam, że raczej chyba nie działa, raczej nie miał chyba szczęścia, się pomylił, tak, na zły dzień trafił, zabrał samochód Donalda i tu akurat jest brawo dla polskich służb, jakby, że niezależnie, niezależnie czy to byłby samochód Donalda Tuska, czy Jarosława Kaczyńskiego, czy kogokolwiek, ważne, że bardzo ważnej osoby w państwie polskim, tak, i dlatego właśnie służby szybko, bo tu niektórzy krytykowali, tak, że o, że jak człowiekowi szaremu ukradną samochód, to nigdy nie znajdą, tak, a tutaj znaleźli. No tak, znaleźli, bo nie mamy miliardów jakby funkcjonariuszy, tych mega sprawnych jakby i kumatych i dobrze działających, jest ich dość mało i tutaj w przypadku ataku na Polskę uważam, że bardzo dobrze zrobili właśnie, że bardzo szybko się zajęli tą kwestią i to nie ze względu na samą osobę Donalda Tuska, czy jakby to był Jarosław Kaczyński, czy ktokolwiek, tylko ze względu właśnie na powagę państwa polskiego. Więc przestępcę szybko złapali, teraz go pewnie ostro przesłuchają, tak, czy on po prostu się pomylił, tak, i nie miał szczęścia i poniesie odpowiedzialność, bo po prostu sobie kradnie samochody, tak, zarabia w ten sposób i tyle. Czy faktycznie to była skoordynowana akcja służb, czyli właśnie te wybuchające cysterny Orlenu na Litwie, właśnie kradzież samochodu rodziny Tusków i ten, ta flaga na maszcie. I tam jeszcze jedno wydarzenie było, ale już mi to wyleciało z głowy. Dobra, to tyle. Zostawmy to, nie rozgadujmy tematu. Dziękuję Wam, że jesteście. Zapraszam na wieczorną audycję. Wielkie mapowanie, też ciekawa audycja. Może też się wyrobię w pół godzinki, zobaczymy. To jak będziecie mieli ochotę. A spojrzę w ogóle, czy jakiś, ktoś coś pisał na czacie? Chyba nie, nie? Czy w ogóle go wyłączyłem tego czata?
Dobra, nieważne, mniejsza z tym. Jak ktoś chce na czata, to zapraszam wieczorem, za godzinkę, dwie pogadamy sobie właśnie, a na razie zostawmy ten przegląd, przegląd wydarzeń w kontekście przepowiedni. Najważniejsze jest to, że tutaj właśnie widzieli Państwo, że to się pięknie sprawdza. Sekwencja tych wydarzeń, poczucia ze środy rano, każdy mógł to widzieć i tyle. Zapraszam do zapoznawania się, pięknie się sprawdziło. Ja raczej zakładam, że gdzieś tutaj pomyłki powinny być jakby tak, a jakoś one, nie wiem, dziwnym <laughs> trafem się rzadko zdarzają, nie? Znaczy zdarzają się, spokojnie zdarzają się, nie? Tylko że jak już się nastawiam, że jak już Łukaszenka się sprawdził, te wszystkie rzeczy, co wymieniałem, to już myślałem, że dobra, to już fajnie by było, gdyby nie było tego ataku, tak, żeby żaden dron dzisiaj w sobotę w nocy, czy jutro w niedzielę rano do Polski nie wleciał, to i tak cztery z pięciu rzeczy się sprawdziły, nie? No ale niestety sprawdziły się prawie w zasadzie wszystkie. Nie, no w sumie wszystkie, nie? A nie, przepraszam, jeszcze jest ta ostatnia za dwa tygodnie, tak, że coś tam miało być związane za dwa tygodnie, nie? No to musimy poczekać te dwa, trzy tygodnie, nie? Albo dłużej, bo czasem może się sprawdzić, bo niektórzy są w gorącej wodzie kąpani, tak, jak przepowiednia mówi, że za dwa tygodnie coś się stanie, to my się możemy do, dowiedzieć dopiero za miesiąc, tak, i dopiero za miesiąc się okaże, że o kurczę, to poczucie, że za dwa tygodnie coś jeszcze będzie z tymi dronami, tak, to my się dopiero za miesiąc możemy dowiedzieć, więc spokojnie, tak, to trzeba po prostu analizować, patrzeć i od tego ja tutaj jestem, właśnie ten kanał i właśnie te raporty jasnowidza i, i te wszystkie audycje. Dobrze, dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do wieczornej audycji, czyli w zasadzie jak tylko przygotuję się, to od razu zacznę działać właśnie, więc jakby zapraszam, rozstaję się z Wami na krótki czas i do zobaczenia, do usłyszenia, kocham Was, buziaki, pa! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, hej, pa!